Takie wygodne łóżeczko, mogłabym spać całą wieczność.
Ej, wszyscy, zobaczcie nowe wiadomości!
O Jezus, ała! Ała!
Co? O co chodzi? Co jest?
Co jest? Co się stało? Arnold, Sophie, co jest tam?
O co chodzi? Aha.
Wiadomości, kolejna tragedia, chyba już piąta w tym tygodniu, jest dopiero wtorek. Nie uwierzycie, dom się spalił pod 18, a sprawcą tym był zombie. To nie są fantazje, serio zombie. Teraz podobno zombie goni biednego dziadzia Tadzia waszego znanego. Proszę go uratujcie, mieszkańcy 37. Do widzenia.
O kurde. Szybko! Dziadzio Tadzio!
Musimy iść!
Dobra, nieważne.
Ja biegnę na pierwszy!
Dziadzio Tadzio! Szybko! O Jezu.
Idziemy do domu!
Szybko do dziadzia Tadzia! Dziadzio Tadzio!
Czemu Arnold w domu?
Gdzie jest dziadzio Tadzio?
Nie wiem! Gdzieś!
Pomoc!
Pomocy! Pomocy!
Zombie tam jest!
Aaaa, zombie!
Zombie! Dziadzio, chodź!
No nie.
Dobra, pomocy! Uciekajcie! Co ten zombie robi? Szybko, uciekamy! Uważaj, Edek! On cię goni!
Ej, Edek zniknął. Dobra, szybko, szybko chodźcie!
Zombie! Idę!
Dobra. Dziadzio żyje, chodźcie wszyscy do domu.
Ja nie mogę!
Wszyscy do domu.
Co jest?
Dziadzio, nic ci się nie...
Co tu się stało?
Dziadzio, nic ci się nie stało?
Nic, ale zombie mnie gonił. Ja prawie mnie wepchał do wody. Ja nie mogę. To był koszmar, będę miał traumę.
Zamknęliście mnie!
Otwórzcie mu, dobra. Dziadzio, ty odpocznij, a potem jak odpoczniesz sobie, to przyjdź do nas.
Oh my god, dobrze. Dzięki. Ojej, ale mnie plecy bolą od tego biegania.
O. Dobra, dziadzio.
Idę do rzeki.
Ej, to było dziwne. Anastazy, nie teraz, chodź tu. Anastazy.
Co?
Chodź. Sofii, chodź.
A.
To było dziwne. Zombie gonił naszego dziadzia.
Kurde.
To jest dziwne. Takie dziwne.
Sophie. Kom. No, ale naprawdę, teraz to nie są żarty, no bo jakby dziadzio dużo przeżył, nawet chyba 5 razy więcej od nas, no ale zombie, dosłownie zombie jest pod naszym... Nie, ja sprawdzę. Czekajcie, sprawdzę przez okno, czy jest tam zombie. Przyszykujcie broń, Edek, Anastazy.
Już szykuję.
Gdzie jest dziadek, Tadek?
Ej, idzie, idzie! Szybko! O nie.
Idę do składziku.
Szybko, chodźcie, idźcie. O mój Boże!
Heavy rifle!
Zombie! Zombie! Ale dziwne odgłosy wydaje. Nie, to są jakieś jaja. Kurde. Szybko, nie wiem. Czekaj, wy tam się z nim policzcie.
Czekaj, heavy rifle!
Co? Co? A!
Co tam się dzieje?
Otworzyły się drzwi! A!
Eee!
O! Szybko! Bierzcie go!
Czekaj,
Jezus! O!
nie żyje!
On się śmieje. Weź go jeszcze raz walnij.
O, nie żyje!
Czekajcie. Ale... Jeny! Wymiotować się chcę go.
Czekaj, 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 nie, nie, nie! Tędy! Balkonem!
Ty, bo zaraz mi się zakażą ręce. Szybciej, gdzie?
Tutaj wywal na piasek.
A gdzie wy jesteście?
Idź sobie. Dobra, szybko!
A tutaj!
Ej, szybko! Ej, szybko! Odkażcie mi ręce. Macie coś do odkażania?
To!
Ja mam zakażone ręce. Sofii, Sofii, masz może jakąś apteczkę czy coś?
Na pewno!
Mam! Mam, poczekaj, muszę ją tylko znaleźć. Chodź ze mną do łazienki, kurwa.
Dobra, coś, dobra, zaraz Arnold powiesz. <coughs> Jestem cała zielona.
Kasia, Kasia, Kasia!
<coughs> Co?
Mam! Poczekaj, poczekaj.
Dobra, macie...
Apteczka! Mam apteczkę!
O. Dobrze, bo się robię trochę zielona. <coughs> Dobra,
Jest to!
zjem te tabletki.
Włączam zbieracz powietrza!
Nie ma powietrza? Kurde. Dobra, zjem te leki. Dobra, ta tabletka mi pomogła i ta apteczka też mi pomogła. Dzięki wam. Naprawdę.
Ale magia!
Już się robiłam cała zielona. Normalnie myślałam, że oddychać nie mogę. Więc...
Idę odłożyć te tabletki.
O, on biega na jakoś, nie wiem, miejsce. Dobra. Ja chyba muszę odetchnąć. Wy możecie robić... Jeśli będą jakieś wiadomości albo zombie, to szybko mnie obudźcie, ale ja się trochę słabo czułam, więc muszę przespać się, dobra?
Dobra.
Dobra.
Kasia, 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 chodź! Chodź, szybko, szybko, szybko!
Co jest? Kto mnie budzi? To moje Co jest? Kto to krzyczy? Sophie? Co się dzieje?
Tak!
Co się stało? Co się stało?
Zombie mamy w ręku.
Zombie? Szybko!
Zombie, idę tam!
Kurde, ja jestem za stary, żeby strzelać. Weź to ktoś ode mnie tą broń, albo strzelę.
Nie strzelajcie, tylko pragnę zemsty, co wy zrobiliście moim braciom.
Moi bracia.
To przez was, dziadzio.
Ale Bambi!
Leży jeden skibidi.
Dobra, co tu się wydarzyło jakby...
Kabum!
Co to było? Jest tam kto? Ja nic nie słyszę.
Oj. Dziadzio, co się stało?